To będziemy dzisiaj robić. Będziemy rozpakowywać różne rzeczy.
No.
I będzie fajnie.
No.
Zobaczymy, co tam będzie w środku.
No.
Bruno.
To to ja tylko będę.
Ty tylko będziesz?
A.
No dobra. Tylko Bruno w filmiku będzie. Ja będę tylko kamerował. Tu mamy specjalny worek, w którym Bruno ma różne rzeczy do, do wylosowania.
Do otwarcia.
Ja go mam tutaj na szyi, żeby Bruno nie podglądał. Bruno losuje pierwszą rzecz.
Dobra.
Wkłada łapkę do worka.
O!
O!
Coś mam, coś mam.
Co to jest?
Tada! A kto nas ogląda?
Yeah. Nie wiem, chyba na razie nikt.
No.
No, spróbujemy, czy mu się uda, czy mu się nie uda. Umie otwierać superfinksy.
Umiem.
Wow! Prawie lampkę zrzucił, ale to jest otwieracz. Ho, ho, ho.
Zobaczmy, czy to jest ten, którego chciałem.
No, ciekawe, kto tam jest w środku.
O nie!
Co?
Puh.
Jak? Pokaż go. Jak?
No tylko.
Jak on się nazywa? Spyglass?
No.
Hm.
Ale inny kolor, zielony.
Ujo, fajnycznie. Podoba ci się?
Nagrywam dalej.
No dobra. Kto tu jeszcze? Bruno, Bruno losuje drugi raz. Ostro losuje.
O, coś! Coś! Coś mam! O, cukierek!
Ohoho. Co to za cukiery? Pokaż. Jak się nazywają? Pokaż, przeczytamy. Doktor Lab Mini Candy.
Mmm.
Ohoho, jakie mają kolorki.
No fajne.
Wysyp tutaj, zobaczymy, jak wyglądają.
No.
Wysyp nie wszystkie, tylko trochę, parę sztuk.
To po prostu.
Da się? Czekaj, bo tutaj można też otworzyć. O, tutaj jest otwieranie.
No wiem.
A!
Och!
Wow! No, wysyp parę. Pokaż, jak wyglądają. Eee!
Wow! Ale fajne.
Jakie mają kolory. Ho, ho, ho.
Spróbuję.
To można zabrać.
Mmm.
Ojej, chyba dosyć twarde.
Mm.
Dobre?
Mm.
Czy nie za bardzo?
Dobre.
Twarde?
No.
Mhm.
Mm.
Ale twardziutkie chyba trochę, co?
Losuję dalej!
No niezłe. Co to za...
Losuję dalej. O! Kolejne super finki.
Wylosował kolejne superfinksy. Ciekawe, co tam będzie w środku.
Kto nas ogląda?
Na razie tylko ja oglądam, jak kameruję. Nie ma, jeszcze nie jesteśmy na YouTubie. Chciałbyś być już na YouTubie? Co tam masz?
Kolejne to jest jabłko.
Jabłko! Wow! Niezłe. Niezłe.
Przeczytasz, jak się nazywa jabłko?
Niezły kawał jabłka.
Przeczytasz, jak się nazywa jabłko?
No to go znajdź na tej ulotce. Ot-, otwórz ulotkę.
Ulotka. O, to jakaś mm, inne.
Mhm.
Uhuhu.
Mhm. Gdzie?
Tu chyba jej nie ma.
To jest chyba jabłko.
Tak.
Ten.
No jak się nazywa?
Fuji Hammer.
Fujihamel.
Mhm.
Dobra. Wezmę sobie jeszcze cukiera.
Dobra. Niezbyt dobre te cukiery, takie bezsmakowe raczej bym powiedział. Dobra, mamy to, mamy to.
Losuję kolejną rzecz.
No dobrze, ona losuje znowu. Uwaga, uwaga, losuj, losu, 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 losu. Eee, ała! Teraz mi głowę urwie.
Nie lubię.
O Jezu, ale losowanie ostre.
O!
Mhm. O!
Zasadzka z tych!
Pokaż.
Zombiaki.
A jak to się nazywa? Zombie City. Mhm.
Hmm?
Uhuhu, super special. Go dziś otwiera.
Zobaczmy, co jest. Tu.
Mm.
Otwieramy i... Uuu!
Pokaż go, jaki to jest ten zombiak. Jakie ma włosy. Mm. O, kichanko małe. Oj.
Jeszcze jedna!
Wow. Taki jeden, drugi taki.
Ej, coś jeszcze?
Ach.
Tam mamy? Jeszcze ulotka.
Ej, jesteśmy zombiakami.
Jeszcze ulotka.
I ulotka jeszcze.
Ulotkę.
Hu, hu, hu. Jeden biały, drugi czarny.
Jeszcze ulotka.
No dobra. Zombie City, City.
Zobaczmy go. Kto, kto nam się trafił.
A tu są z tyłu też, patrz.
No wiem.
Mm, doktor D J.
Doktor D J-a mamy?
Nie wiem, jak on się nazywa, czekaj. Do, Lady... Nie, czekaj. Mm, to jest ten czarny, to jak się nazywa? Nie wiem, jak się nazywa, nie widzę go.
Może one tu są.
Lady Mare, czyli to jest...
Tu je widzę.
Mm. Lady Mare to jest chyba.
No Lady
To ta. Tylko nie pomalowaną ma sukienkę. A ten to jest jakiś taki z czarnymi włosami. To będzie chyba to. Czekaj, pokaż. Tu są jakieś...
Losuję kolejną w, w tym losie.
A, to ten, ale są niepomalowane. No to takie trochę niefajnie. Tako kamikaze się nazywa.
Mogę jeszcze coś wylosować?
No, losu, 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 losu. O Jezu, znowu losuję. Co on tam wylosuje? Co ten chłopak wylosuje?
O, coś znowu wylosowałem. Co?
Co to jest?
To jest ta guma.
Co to za guma? Ja, balonowa.
Balony.
Jak ona wygląda? Pokaż, jaki ma kolor. Spróbuj wyciągnąć.
Chcę zobaczyć. Musimy najpierw od... Pakować um, tego...
Pomóc ci?
Nie, nie.
Dasz sobie radę? Pokaż ją.
Zaraz ci pokażę. O, chodź.
Mm. Jak ona wygląda?
Ciekawy?
Chupa chups. Guma do żucia chupa chups. I, a zwykle są lizaki chupa chupsy.
Tak.
Jak ona? Jaki ma kolor ta guma? Bruno tutaj ją odwija. Połóż ją tu na stoliku, będzie widać. Mm.
Niebieskie, a ktoś teraz nas ogląda?
Chyba na razie nikt, bo my na razie nakręcamy filmik.
No.
Uhuhu.
A kiedy ktoś będzie nas oglądał?
Dobra ta guma?
Dobra.
A jaki ma smak? Słodki chyba, co? A pokaż język. Eee, na razie nic się nie dzieje, ale jak się ją trochę pożuje, to się język zrobi w jakim kolorze? Teraz bur... O nie! Co to jeszcze tutaj masz? Hmm. Secret box. Wow. Dobra, to może to zabierzmy, żeby było secret boxa lepiej widać. O, na bok. Co w tym secret boxie będzie schowane? Nowe kosmiczne zabawki są jakieś w nim, podobno.
No.
No to trzeba zobaczyć.
Trzeba zobaczyć.
Mm. Uhuhu.
Tu jest zabawka?
Pokaż. Mm, nie wiem. Tak, to jest zabawka, no.
Co to za zabawka?
Naklejki.
Mm, taka średnia zabawka, bo to w sumie się nie, nie da za bardzo tym bawić, jakieś takie papierki. No tak to bywa czasami. A tu z drugiej strony? Co tam jest?
Cukiele.
Cukiery. Dobre, chociaż to pokażę, ja sobie spróbuję, a ty na razie masz gumę, to nie jest. Czyli albo nie otwieraj na razie. Jak masz gumę, to zostawmy. To sobie potem obejrzymy.
Losuję.
No dobra.
Mm. Tu coś jest?
Nie. Tu jeszcze coś jest na dole. Losu, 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 losu. Oho, ho. Super Things. Ciekawe jaki.
No. Może to będzie ten, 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 o.
Jaki to? Pokaż.
Trafił mi się?
Rzadki?
Nie, tylko trafiła mi się bateria.
Jak to? Bateria Super Thinksowa? Jezu.
Jest ona. Ona jest.
Mhm. Rzadka?
No nie.
Nie rzadka?
Tu jest um, ta wiesz?
<laughs> No jaka? Specjalna?
Nie, po prostu jest um, ta.
No.
Nie taka, nie taka.
Srebrna, no.
No.
Srebrna jest, tak, tak.
Średnia.
No to poszukaj, może to jest jakaś taka specjalna.
No.
Uhuhu, niezła bateria.
Mm. A gdzie pudełeczko?
Jakie pudełeczko? Tu jest.
A, tu jest.
No, gdzie jest ta bateria?
Tu.
Uuu, kapitan! No to to jest chyba rzadka. No raczej, no zapewne, że to jest rzadka. Zobacz, tu jest rare.
Ja mam dwa rzadkie!
I to też jest rzadki. Te dwa są rzadkie. Odleciała. O, znajdziemy go. Ach, jest. Dobra. Dwa, dwa masz już rzadkie. A, o i trzy tego by się przydało mieć. Tego, tego nam brakuje.
A jak się nazywa?
Electricer.
O, elektryk.
A ten się nazywa Energetic.
Ten.
Energetic. No, to dosłownie się tak nazywa.
A to naklęt, a naklętka.
Energetic. Ener... Screwix.
Mm.
Nakrętek pewnie po polsku, jakbyśmy to mieli przetłumaczyć. O, jeszcze taki jest. Solid Gear, czyli solidna, solidny sprzęt.
Mm.
A tu?
To.
Cir... Circutor.
Mm.
Dlatego chyba mieliśmy coś, mi się tak kojarzy, że chyba był.
Nie.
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 No trudno. No i co? To wszystko? Co mieliśmy cały nasz dzisiejszy występ?
Ale nie otworzyliśmy tego.
No to chcesz otworzyć jeszcze? No to dobra, zobaczmy, co tu jeszcze jest i kończymy na dzisiaj, tak? Nagranko. A jak tam swój język? Jaki się niebieski zrobił! O nie. A umiesz już balony robić? Spróbuj. <laughs> Spróbuj, no.
Próbuję jeszcze.
No dobra, trzeba się nauczyć robić balony, bo to nie jest takie łatwe.
No.
No i co?
Już nie ma tego um, słodyczka.
Smaku nie ma już?
No. Weźmiesz?
To już chcesz oddać mi? No to ją można zawinąć tu w folię.
I to włożymy.
O, tu albo tu, dobra. No dobra, to co, kończymy nagranie?
Nie.
My jeszcze tutaj mamy ważne sprawy. No to otwieraj.
I już?
I zobaczymy, co tam jest w środku.
Tak.
Uuu, ciekawe.
Może tam, może tam będzie zwierzak.
Jaki zwierzak?
No tak.
<coughs>
A przed chwilą mi tak dobrze szło.
Nie przejmuj się. Dasz sobie radę. Pomóc ci trochę?
Nie. A co?
Nic, to jakbyś chciał, to ci mogę pomóc. O, chyba sobie poradzisz. Możesz tak palcem spróbować, tak plik. Połóż sobie tu i pliknij tak, plik. Mocno. Ach.
O! O!
No spróbuj paluchem.
O!
O!
O, czekoladki!
O! O,
Moje!
paluszek pomógł i się udało wyciągnąć. Co to jest?
Czekoladki.
Dobre są? Dasz mi jedną?
Nie.
Nie, wszystkie zjesz?
O! Wiem.
No. Jednak mi dajesz? No dobra, to dzięki. Taką małą! A, nie. <laughs> Ty mi odłamałeś <laughs> kawałek. To co? Taką mogę całą?
No.
No dzięki. Miły jesteś chłopak. No to co? Kończymy filmik?
Mm-mm.
Co jeszcze będziemy robić?
Wiem.
To co, machamy? I papa robimy?
Pa, pa.
Do miłego.
Czy ktoś e, oglądał nas?
Mm, nie wiem, czy ktoś nas oglądał. Zobaczymy, może ktoś nas obejrzy.
O.
No to pa pa.
Pa. Zobaczymy, jak wyszło na ka... Dajmy teraz to na YouTube'a.
Chciałbyś to dać na YouTube'a?
No.
No zobaczymy.